Nie góralska ani śląska, tylko nasza częstochowska gwara znajdzie się w centrum uwagi, a to za sprawą konkursu organizowanego przez Urząd Miasta.
Konkurs na interpretację graficzną gwary częstochowskiej jest to konkurs zorganizowany z okazji obchodów 200-lecia nowoczesnej Częstochowy. Chodzi o to, żeby właśnie zinterpretować dokładnie jedno z siedmiu, oczywiście można wszystkie. Mamy tutaj 7 słów gwarowych, które można interpretować.
I chociaż dbamy o naszą wspaniałą polszczyznę, to określenia, które staną się tematami prac, takie jak babok, chapcie, dziorga, guguły, lipko, piterek czy zrywka, pojawiają się w naszych rozmowach. I dobrze, teraz będzie można nieco z przymrużeniem oka wypromować te słowa, które są charakterystyczne dla regionu częstochowskiego, w atrakcyjnej formie i bez dorabiania ideologii.
Technika prac jest dowolna, więc tutaj każdy może wziąć udział dowolną techniką, czy to może to narysować, może to stworzyć w programie graficznym. Można je wysyłać w formatach graficznych takich jak JPG, PNG czy PDF.
Zgłoszenia będą przyjmowane do 21 listopada.